Jau, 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 MIRCZE. Bęsiu i DJ Yonas. Działamy, jedziemy do was. Sprawdzajcie, jak było projekt Nie Zmarnuj Swojego Życia. Witamy cię, Aragornie. Wita nas Aragorn.
Co to jest za miejscowość? Co to jest za miejscowość? Dzięki wielkie, jesteśmy dla was.
Dlaczego nie chcesz zmarnować swojego życia?
Bo nie warto.
<laughs> Dlaczego nie chcesz zmarnować swojego życia?
Bo lubię.
Dlaczego nie chcesz zmarnować swojego życia?
No bo lubię.
Czy Bęsiu powinien schudnąć? Czy Bęsiu powinien schudnąć?
No tak.
Dlaczego nie chcesz zmarnować swojego życia?
Bo mogę się komuś przydać.
Dlaczego powinien Bęsiu schudnąć, czy nie?
Tak.
No, też tak sądzę. Jak sądzisz, dlaczego nie chcesz zmarnować swojego życia? Czego nie chcesz zmarnować swojego życia?
Żeby nie zjeść żulem.
Czego nie chcesz zmarnować swojego życia?
Co?
Czego nie chcesz zmarnować swojego życia?
Co? Co?
Czego nie chcesz zmarnować swojego życia?
A nic nie.
Czego nie chcesz zmarnować swojego życia?
Żeby coś osiągnąć w życiu.
Czy Bęsiu powinien schudnąć? <laughs> Czego nie chcesz zmarnować swojego życia?
Mi się podoba.
Mi się podoba. Czego nie chcesz zmarnować swojego życia?
Zmarnować swoje życie.
Dobra, dzięki. Czego nie chcesz zmarnować swojego życia?
Ja chcę być żulem.
Rafał!
Co jest?
Co sądzisz o tym dzisiaj?
Było zajebiście.
Super! Patryk! Podobało ci się?
Tak.
Yo, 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 z tej strony Bęsiu.
DJ Yonas.
Słuchajcie, zapraszam was do subskrypcji kanału Antidotum Records na naszym YouTubie. Wbijajcie naszego Facebooka, Instagrama, lajkujcie nasze posty, wbijajcie.
Suby, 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 dawajcie.
Proste, udostępniajcie nasze vlogi. Prowadzimy projekt Nie Zmarnuj Swojego Życia na całym świecie. Dla was, także udostępniajcie te vlogi. Dzięki wielkie.
Będzie, tak, będzie Chiki Po Po, będzie się działo. Dużo nowych vlogów, obserwujcie.
Proste, będzie dużo muzyki od nas, także nie tylko vlogi, ale muzyka, więc wbijajcie, więc, BOOM!